Witajcie, kochani! Zobaczcie, gdzie ja dzisiaj jestem. I zobaczcie, co my tutaj mamy. Tam są nasze gęsi, kanadyjskie gęsi barnika. I słyszycie śpiew ptaszków? U nas już jest prawdziwa wiosna. Zobaczcie, już nawet drzewa zaczynają puszczać pierwsze pąki. Zobaczcie, no jest przepięknie. Idziemy sobie dalej, kochani. Jestem ciekawa, czy zrobiliście już moją, e, znaczy moją sałatkę libańską mojego, z mojego przepisu. Co tam u Was słychać, kochani? Czy też macie już taką wstępną wiosnę? Bo u nas wiosna, tak czuć ją wszędzie. Już w ogóle, wiecie, już nawet widziałam pierwsze bana- e, <laughs> banany, bociany. No, to jest coś niesamowitego, słuchajcie. E, wstawiłam Wam trochę filmików takich, jak uczę się angielskiego. Mam bardzo dobre, bo, bardzo dobry program, tylko to jest program <laughs> angielsko-niemiecki. No ale ten angielski wchodzi z tego programu dosłownie bardzo, bardzo dobrze. E, no i oczywiście trochę Wam wstawiłam filmików takich nostalgicznych z Polski, z Polski galicyjskiej, bo bardzo mi się taka seria po- podoba filmików, gdzie pokazywana jest Polska, ta część galicyjska, czyli tam, wiecie, Kraków i wokół Krakowa. Filmik, który ja Wam pokazywałam, jest z Leżajska. No i po prostu, wiecie, pokazywani są tam prości ludzie, no ale tak, tak utalentowani, potrafią robić różne rzeczy z niczego, czyli z drewna, rzeźby, jakieś takie fajne zabawki z drewna, no ale to są takie piękne cudeńka, to jest coś niesamowitego. E, co jeszcze? No generalnie, no ludzie, bez względu na to, czy są po jakichś szkołach, po studiach, czy prości ludzie, ale ci prości ludzie czasami mają takie zdolności manualne w sobie i, i taki talent ukryty, że no po prostu czapki z głów. No jest, jestem, jestem po prostu pod ogromnym wrażeniem tych ludzi. Polacy jesteśmy wspaniali. Nigdy, proszę Was, nigdy nie róbcie filmików pod tytułem co mówią Niemcy o Polakach, albo co mówią Anglicy o Polakach, albo jakakolwiek nacja. Bo czy wy słyszeliście, Żeby ktokolwiek mówił, co Polacy mówią o Niemcach, co Polacy mówią o Anglikach. To znaczy nie, w takim sensie, że Anglik czy, czy, czy Niemiec będzie zadawał sobie pytanie, co Polacy o nas sądzą. Nikt, to są, każdy naród ma swoją ambicję, słuchajcie. Każdy, każdy człowiek ma coś w sobie. I nigdy nie ubliżajcie Polakom, czyli naszym rodakom, bo my jesteśmy fantastyczni. My jesteśmy, my jesteśmy, yy, każdy ma w sobie coś z talentu. Jak tak obserwuję Polaków, to jestem po prostu pod wielkim wrażeniem większości Polaków. Niektórzy ci, którzy popadają w jakiś, jakiś nałóg, po prostu coś w życiu im nie wyszło. Takim ludziom trzeba pomóc. Tym, tych ludzi trzeba po prostu zmotywować. Tych ludzi nie trzeba stawiać na piedestał i mówić, oho, patrzcie, to jest Polak, bo my tacy jesteśmy. Nie. My wszyscy jesteśmy genialni, słuchajcie. My wszyscy jesteśmy, naprawdę mamy coś takiego w sobie, że powinniśmy głowę do góry nosić, bo naprawdę nie, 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 nie mamy żadnego, żadnego powodu do wstydu. Bo jeśli ktoś tam nie nadużywa jakiś alkohol czy, czy coś tam, no to wiecie, no po prostu w życiu mu nie wyszło, albo jest osobą samotną i wiecie, my Polacy też nie umiemy szukać pomocy, takiej konstruktywnej pomocy. Więc jeśli widzimy takich ludzi, to starajmy się im pomóc w jakiś delikatny sposób, bo wiecie, pomagać trzeba też umieć. No, także słuchajcie, tyle mam wam do powiedzenia. I jeśli na przykład opowiadacie rzeczy, że na obczyźnie Polak Polakowi wrogiem, otóż nie. Ale jeśli my mamy jakieś obiekcje do, do Polaków, patrzymy się na nich tak dziwnie, no to oni, na, oni to samo odwzajemniają. Albo jeśli Polak jest jakiś taki, wiecie, yy, nie chce z wami, macie takie wrażenie, że on z wami nie chce mieć nic do czynienia. Nie, on po prostu też może przejechał się na jakimś innym Polaku i nie chce zaczynać. Uśmiechnijmy się do niego, pozdrówmy siebie. Wiecie, nie w jakiś nachalny sposób, ale pokażmy, że my jesteśmy fajnym narodem, bo takim naprawdę jesteśmy. Także Szanujmy się, szanujmy się jako Polacy, nie musimy się przyjaźnić, bo życie ma teraz tyle atrakcji, każdy z nas ma takie różne hobby, że temu poświęca czas. Ale szanujmy się, gdziekolwiek jesteśmy, pozdrówmy siebie i mówmy o sobie dobrze. Także tego Was życzę i kochani, miłego dnia.